Słuchaj uważnie, to nie jest bajka dla dzieci. Znam życie na tyle, by nie wierzyć w przypadki. Wchodzisz w to miasto, zostawiasz na szkle ślady szminki. Ty szukasz prawdy, szeptów pod osłoną nocy, emocji, co zwiążą nam dłonie, zanim zamkniesz oczy. Chcesz, bym był murem, gdy świat wokół pęka, czułym szeptem, gdy dopada cię lęk i udręka. Ja widzę linię twych bioder, ten taniec płomieni. W tej chemii jest siła, co w pył wszystko zmieni. Wszystko zmieni. Twoje bezpieczeństwo, mój twardy uścisk. Mój uścisk. Twoje kocham, mój głód, którego nie puścisz. Idealna iluzja, 3 miesiące raju, zanim nas różnice na boki rozkrają. Mój cel to poczuć, jak drżysz pod moją dłonią. Czuję to. Mój cel to duma, gdy twoje oczy mnie gonią. Gonią mnie. Podziwiaj moją siłę, ja dam ci swój ogień. Zatopmy się w sobie na krawędzi, na drodze. To więcej niż seks, to instynkt i krew. Namiętność, co tłumi każdy inny gniew. Cel jest jeden tu i teraz ty. Tylko ty. Cel jest jeden tu i teraz ty. Tylko ty. Mówisz o wsparciu, sferach poza ciałem, a ja karmię się tym, jak na mnie patrzyłaś, gdy wstałem. Bądź moją muzą, co klaszcze, gdy zwyciężam. Ja będę portem, gdy życie cię spiętrza. Wiem, że chcesz słów, ja wolę dotyk skóry. Pisanie historii na prześcieradle bez cenzury. Ta bliskość to walka dwóch różnych światów, zapachu piżma i zwiędłych kwiatów. Nie oceniaj mnie, otwórz się na ten mrok. Chcę czuć twój entuzjazm, każdy twój krok. Bądź moją przystanią, bez pytań, bez sądu. Utopmy się razem w tym samym prądzie prądu. Jesteś tak blisko, czuję twój oddech. Mój cel to poczuć, jak drżysz pod moją dłonią. Czuję to. Mój cel to duma, gdy twoje oczy mnie gonią. Podziwiaj moją siłę, ja dam ci swój ogień. Zatopmy się w sobie na krawędzi, na drodze. To więcej niż seks, to instynkt i krew. Namiętność to tłumi każdy inny gniew. Tylko ty. Cel jest jeden tu i teraz ty. Tylko ty. Tylko ty. Cel jest jeden tu i teraz ty. Tylko ty. Szczerość, fascynacja. Wiesz, że tego chcesz. Dojrzały wybór. Mój cel osiągnięty.